Witam wszystkich w kolejnym odcinku. Dzisiaj będziemy prawdopodobnie robić ostatnie zakończenie, albo jeden z ostatnich, yy, z odblokowaniem właśnie innego zakończenia z Vanny. Nie pomyślałem w poprzednich odcinkach nad jedną rzeczą, którą właśnie pominąłem, bo z tego co nam wiadomo, są trzy części minigierki z królową. Dzisiaj będziemy robić te zakończenie właśnie z tą minigierką. Pierwszą część minigierki mogliście zobaczyć w poprzednich odcinkach, kiedy krążyliśmy po lokalizacji Roxy Ride i w końcu udało nam się dojść do ciekawego miejsca z ciekawą minigierką. A teraz za chwilę będziemy widzieć się przy następnej minigierce i nie zgadniecie, gdzie ona jest. Latam po całym korytarzu i nie widzę jednej minigierki, która tak się wyświetla. Princess Queen dwa. Zacznijmy. You are alive. Dzięki Bogu. Bierz ten miecz. Drzwi są zamknięte. Hmm. Już graliśmy w jedną minigierkę i skończyła się tak, że William Afton nas złapał, ale coś jednak nas lub ktoś ożywił. Nie wiem, czy w jakimś stopniu ta postać, którą tutaj gramy, ma jakieś nawiązanie do Vanny. Chodź. Ale ona im wali po głowach. Dobra, ty też chodź. Dobra, idziemy dalej. O, dodatkowe życie. Raczej nic tu nie możemy więcej zrobić, więc idziemy dalej w inne miejsce. Tam były jeszcze dole schody. Mogę z tobą pogadać? Nie mogę. Co to w ogóle jest ksiądz? Nie podobają mi się te dźwięki ani trochę. O, oni spadają na trzy razy. Do ściany z nimi. Mm. Mogę bić ich dwóch naraz. O, życie tam jest. Teraz dostał i się odwalił.
Mogę nad bokiem ich bić. Zacnie. A nie, jednak nie. Jednak się tylko wróciliśmy. Nieważne. Warto zawsze sprawdzić, bo to jest F NAF przecież. O ty, dziadu jeden. U. Możesz niby strzelać, tak? Nie za każde życie, ale nie będę marnował zbytnio. Te dżuki. Jesteśmy bardziej silni już? Oni mają większy zasięg już widzenia mnie. Ej, nie bez przesady z tym. Hmm. Nie zapaliłem gdzieś? O, tutaj nie zapaliłem. I tam chyba też nie. A nie, to zapaliłem. A tutaj. Dobra. Small key. Co jest? O nie. Dobra, ogarnąłem. Och!
Co za ostrzał? Ej, te kule nie kończą się? Biorę swoje życie i spadam stąd. No kurde. Dobra, otworzyłem jakieś drzwi. W końcu problem zażegnany. Nie będę zabijał wszystkich, bo nie ma takiej potrzeby. Okej, tam coś leciało jeszcze. Z tych pocisków. Ale tutaj byliśmy. Czy my zrobiliśmy kółko? Nie.
A few moments later.
Okej. Okay. Się zastanawiałem, jak to mam zrobić, ale widzę, że odpowiedź nadeszła sama. Gratulacje. Co za łóżko? No i tutaj kończy się nasza pierwsza minigierka. Druga w sumie, bo pierwszą tak przechodziliśmy. A teraz co? No tak, teraz coś znów na Security Breach. Teraz musimy cofnąć się do miejsca, w którym będziemy mogli zrobić zakończenie z Vanny po raz kolejny. Więc widzimy się dla was za chwilę, dla mnie za pół godziny.
Gregory, you have a choice to make. The door...
Well, we saw her hideout, right? In Fazerblast? Maybe we could catch her there. If she thinks I escaped, maybe we can surprise her.
Yes, come. Let us end this.
No, i teraz muszę jeszcze powtórzyć jeszcze raz bieganie z Vanny. I oczywiście, nieważne jak bardzo mocno klikam swoje E, nie mogę pominąć żadnej cutscenki.
Disassemble Freddy. I just need a little work done. Where are you? Nobody will.
No jeszcze pierdocz.
It's not fair.
Jeszcze jego to brakowało.
I still have a signal. Get to the Fazerblast booth. Use the security desk. Turn them against Vanny.
Mam nadzieję, że będziemy ukryć tutaj właśnie w tym miejscu. Dokładnie. Ostatnia minigierka z Prince, Princess Queen. F NAF jeden. A nie wiem czemu po lewej stronie jest jakaś taśma lub cokolwiek innego. Okej. Oczywiście jest to F NAF jeden. A to płonie, to nie wolno nam tego dotykać. Tak, nie ma tak jak otwierać kluczem kurtynę. O nie. Co ja tam ujrzałem? Tam nie możemy pójść, a tu coś jest? Tu coś jest. O, Chica.
Mamy życie. No, sam podleciał, bo nie mogliśmy przejść. No. A, dobra, my... Jezu, prawie umarłem. Najwidoczniej tam musimy najpierw przejść, żeby coś... A jak zginiemy, to będziemy mogli powtórzyć? Chyba tak. D L C z Help Wanted. Byśmy tylko na niego nie trafili i zdążyli przed nim uciec. I będzie git. Prawda? Będzie dobrze. Wygramy z nim za pierwszym razem. Oho, chyba tam coś się otworzyło. Dokładnie tak. No, coś tu jest nie tak. Tam to jest czerwone, więc raczej tego dalej nie możemy wziąć. Kurde. Dobra, udało się. No nie, znowu to samo. Dobra, chyba sam to ogarnąłem.
Hmm. Znamy te dwa przedmioty z Help Wanted. Tu też zostało wszystko wyłączone. Chica, co ty tu robisz? Mamy klucz. Uwaga, uwaga. Nie, tak się łatwo teraz nie dam zabić. Strzelające gówno. Mam takie déjà vu z poprzedniej pierwszej minigierki. Oho. Zdobyć osiągnięcie Are you having fun yet? Vanny została chyba uwolniona. I to było z trzema gwiazdkami zakończenia. No cóż. Gregory, Vanny i głowa Glamrock Freddy'ego. I to na tyle w dzisiejszym odcinku. Jeśli jakiekolwiek zakończenie pominąłem, zrobimy je w następnych materiałach. A ja się z wami żegnam. Trzymajcie się na razie i cześć!